Czy kiedykolwiek pragnęliście poczuć się niczym Superman albo Terminator na polu walki? Myślę, że każdy z nas czegoś takiego pragnął. Chociaż przez chwilę. Oczywiście mówię o osobach, które grają. I słuchajcie, jest taka możliwość właśnie w Battlefield 1. A więc w momencie, gdy znajdziecie jedną z klas elitarnych, a więc klasę wartownika, możecie poczuć się właśnie niczym ten Superman. Siemano wszystkim, z tej strony Marcin i zapraszam was do kolejnego filmiku, w którym zapraszam was na taki krótki spacerek opisujący właśnie tąże klasę. I co ta klasa potrafi przede wszystkim, co macie dzięki temu, jeśli ją podniesiecie. Przede wszystkim macie w swoim wyposażeniu niesamowicie mocną zbroję. Tak więc wiele strzałów możecie przyjąć na klatkę i te strzały nic wam nie zrobią. Macie do tego jeszcze swojego magicznego LMG. Co prawda jest on chyba bardzo ciężki, skoro nie możecie nim celować przez waszą szczerbinkę, więc strzelacie przez cały czas z biodra. I tutaj zasada numer 1, której warto się trzymać, jeżeli chcecie długo pograć tą klasą, a więc nie pchajcie się do walki na długi dystans. Będziecie zlikwidowani momentalnie, ponieważ nie jesteście w stanie dosyć dobrze przymierzyć, a tym LMG-kiem dosyć mocno rwie. Druga zasada to nie pchać się na pewno w chmurę gazu, którą wyrzucił właśnie przeciwnik. Jeżeli się w nią wepchniecie, no niestety, ale padniecie. Jest niczym kryptonit na Supermana, tak więc tutaj na pewno unikajcie tego gazu. No i trzecia zasada, jeżeli macie w swojej drużynie kolegę, który jest medykiem, no to proście cały czas tylko o to, aby podrzucał wam apteczki. Jesteście w stanie regenerować swoje siły, a co za tym idzie, cały czas możecie męczyć przeciwnika z pełną mocą. <laughs> Więc tutaj słuchajcie, naprawdę ta klasa potrafi czynić cuda, a już najlepiej to oczywiście sprawdza się na walkę, na bliski kontakt. I w takim momencie, jeżeli macie pełne zdrowie, możecie wyskakiwać nawet na 3-4 zawodników. Oczywiście starajcie się likwidować ich jak najszybciej. Tak więc to by było na tyle. Zakończmy ten spacerek właśnie w taki przyjemny sposób. Tak więc życzę wam jak najlepszej zabawy właśnie z tąże klasą elitarną. Trzymajcie się, pa pa.